No i git.
O.
Unlucky.
Co to? Ej, donat.
No.
Ej, wiesz. A czysto jest.
Rampa 1. Leży.
PKB, PKB.
Leży cave.
Ja idę w Donata mu pomóc.
Szybko.
Oczywiście, że dobiję tylko.
Rampa leży.
Cave jest cisza.
Paka jest na midzie chyba, tak?
Trzymaj te drzwi, Przemek.
Mam rampę. Leży jeden. Buduję ich.
Rush rampa będzie. Jest.
Kurwa, jeszcze 1 ma 0, 1 ma 0 na rampie.
Kurwa.
Remik. Uważaj.
Co mówisz?
Uważaj.
A gdzie?
Heaven.
A, gdzieś. Na midzie są.
O kurwa!
Ej, odpuszczam to, co? Idę do B. Nie.
Ale wszystko fart.
A, idzie.
Nie słyszę.
Heaven paka idzie B.
Odpuszczam to A.
0 ma 1.
Czekaj na mnie, Przemo. O kurwa, u mnie jest.
Teta.
CT.
Ejsi!
A, idzie znowu coś Remik tam blisko.
Poda, no jest jeden. A wupka.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Donat.
Last donut. Nice.
Wait.
Dobrze, pięknie, pięknie zagrane.
W końcu.
Wybiegać, wybiegać.
Dawaj pakę joj.
Ruiny.
O kurde, fajny granacik.
Zajebiście.
Donat, donat, plecy, Przemo, plecy.
My jesteśmy na plecach we dwóch.
Plecy.
Leży. Dobra, chłopie.
Dawaj, dawaj, tabak.
Jest seta.
Też nie chciałem mieć na ryj.
Małpuję CT.
Long. Short.
Long będzie.
Leży short, leży long. Plantuję na rampę, coverujcie mnie od rampy.
Plecy, cave, cave, cave,
Mogę teraz. Plecy, plecy, plecy.
Zajebiście.
cave.
Jeszcze jeden.
O kurwa. Kurwa, nagewa.
Cave jest.
CT.
Jest.
CT las. A.
Dobra, to są easy jakieś fragi. Patrz mnie Donata.
CT. Nice.
Dobija. Jeden będzie mid.
Long jeden.
Jeden mid.
Long jest.
CT dochodzi, CT dochodzi.
Long leży, long leży.
CT, CT jeszcze.
Fleszuję górę.
15 nade'ów.
Ale mam biało.
Jest na blisko. Leży.
Biegaj, biegaj, side.
Ta idzie. Leży.
Dobra, go plant. Ja plantuję.
Plantuj.
<laughs> Mam smoka, mam palaka jeszcze.
CT. Nice.
Arra.
Zajebiście.
Nice.
Pala.
Jeszcze jeden.
Nice, tabak.
Zajebiście.
Kurwa.
No i można, można.
Nice, nice.
Piękna sprawa. Piękna sprawa.
Się nie uda, bo oni smoke'a dają. Smoke tam jest, halo. Nie ma takich. Ja chciałem takie, że po 60% nawet słabego skina jest.
No i tu chyba nie jest źle. A dobra, jest. <laughs> Myślałem, że to jest inna.
Dobra, czekaj, to na koniec.
Ile ten... O kurwa.
Halo, halo.
Halo, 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 halo.
Halo, halo. To tabak
Ten dolar, o, ten dolar.
O!
A nie, gówno.
rezygnuje?
Piąteczka, piąteczka. No na razie, znaczy ciężko powiedzieć. Ile? Uuu, 13.
O, to to dało.
No dobra, ale stary jest na 3. No teraz w sumie pyka musi od... O kurde.
A jemu dało.
Ojojoj, to jemu dobrze dało.
Zwróciła się bitwa już na pewno. O, jemu w kurwę dało.
Aby nie dla ta CZ-ka? Kurwa, i teraz pyka.
A za ile, za ile?
No już kręcimy.
No za 5 dych.
Daj pyka.
A za ile?
O, ale lipa.
A co, chcesz zakręcić mnie to?
Nie no, chciałem zobaczyć.
No i patrz, jakiegoś randomowi daliśmy, no. Ale bardzo mała zwrotka jak na trójkę.
No dobra, słaby ten.
Bardzo mała.
Ej,
Tak.
to daj, ostatnio gdzieś ty ze mną wygrałeś, to daj mi teraz wygrać.
Niech nie, to jest... No ja stary, ja bym ci nawet jeszcze życzenia złożył na koniec, jakby ci dało.
Ja wiem. O, 3 dyszki?
O.
Nie, 5 złotych. A, bo to ten dolarem, myślałem, że to pyko już coś rzuca.
Uuu, też.
O, dyszka.
Uuu, 11 to kosztuje.
Ładnie. No i patrz, już się jak ładnie zwróciło.
No ale z pyki ci może za 300 złotych wylecieć, nie?
O, dwie dychy.
Serio?
No tak.
Tam aż takie drogie skiny są? No, żeby cokolwiek stary zwróciło.
Co? No to by już ładnie dało.
Ile to?
Ojoj.
4 dychy.
No pod...
<clears throat> Uuu, on też jest chyba sporo.
O, 3 dyszki.
3 dyszki. No i dobrze, na razie z każdej jest zwrotka.
To jest close, jest close.
Jest z każdej zwrotka.
Teraz gówno.
Jakąś kosę jakby dało? Fajnie by było, co?
No to pojebałoby.
O, Przemo.
Tobie, dla ciebie.
Kurwa, twoje.
Nie.
A nie moje.
Ale blisko, fajnie. Fajnie, bo jest blisko.
O, fajna bitwa na razie. O kurwa, to ci dało.
Ile ten scout? 5. Nie
A myślałem, że droższy.
O,
jest jakoś dużo.
Myślałem, że jest droższy.
Oj, twoja.
o, Flame mi bierze.
Dobra, wygrałem.
Twoja. Ale 15 zł różnicy.
O 15, no z tym wygrałem. 3 stówki.
No i gratuluję.
Ej, ja czuję, że te pyki mogą dać.
Ale nie wiem.
Banujcie to Inferno.
Nie no, no bisik.
No i to mi się podoba.
Kurwa, CT jest low.
Graj czas, graj czas.
Nie mogę, mam dwóch.
O kur...
Nice.
Koniec. Kurwa, co? Byłem schowany już, ej.
Nie no, wy po prostu za wolno gracie ogólnie.
Tak. Ja nie wiem, co mam zrobić.
Jesteś.
Nie no, aimowo to muszę poćwiczyć, bo jestem kiepski.
To jest, o jest. O jest.
Leży.
Mateusz zabił?
O.
Możemy do B iść. You can push.
A jedziemy B.
Leży jeden za.
No nie wierzę!
O kurwa, ja też nie. Ale nie ma czasu. Jezu, jakie warzywo!
No chyba obity.
Jakie warzywo!
Nie. No i...
Dobra.
Gracie nexta?
Nie.
Nie?
Można. Co ty do pracy jutro?
Nie, ale to już...
Jeszcze jednego rozchodniaczka.
Dawaj, dawaj, rozchodniak.
Ech. To szybkiego. No i co, będziemy grać Inferno?
Oby niuk. Jej.
Kurwa, jak ja nie lubię tej mapy grać.
Dawaj go. Nice.
<laughs> O kurwa. A!
O, nice.
Nie spodziewałem się tego.
Info, info mu daję.
One more vent.
Ja się z trzema bije, pomóż.
Dobra, ale to było... One more silo.
No, plecy Przemo.
I'm flashing.
Dawaj, Przemo.
Nie ugra. A ugra.
Dobrze. Ja.
<laughs>
Ja pierdolę.
Czekaj.
<laughs>
Jezu.
Zarzuć.
Ten uważaj, nie mogę pod heaven, jest wszystko.
Kurwa, kurnik wyszedł akurat. Chicken and heaven. Heaven wchodzi. Heaven, heaven. Może zrezygnował.
Super. Super.
Dwóch jeszcze, two more outside, bomb outside.
Nice.
Zeskoczył z silosu.
Ładnie.
Ej, w mainie może być ogólnie.
Maina ci wchodzi. No.
Może być, może być. Jest. Był, dobra, leży.
O.
To nice.
XD. O kurwa, o, git.
Oni puszują, może poczekajmy.
Leży.
Kurwa, strzelam. Raz.
O, dwóch tam było, dobra. Ah, no chuj.
A z tym gównem. Ja pierdolę.
Jest lipa, lipa.